Oto dzisiaj o poranku Słowo Boże w liście do Filipian w rozdziale trzecim od wersetu siódmego mówi nam następujące rzeczy. Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości, opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Drodzy w Chrystusie, to niesamowite słowa, to niesamowity biblijny przekaz. Wszyscy, którzy przez wieki czytali ten fragment Bożego Słowa, wszyscy byli skonfrontowani z niezwykłą postawą apostoła Pawła. Dla tego człowieka sprawa poznania Chrystusa, sprawa znalezienia się w Chrystusie, sprawa przemiany przez Chrystusa jego życia, sprawa doznania zmartwychwstania, mocy zmartwychwstania Chrystusa była czymś nadrzędnym. On nie zatrzymał się w pół drogi. Apostoł Paweł napisał, że wszystko, wszystko, co było jego zyskiem, ze względu na Chrystusa, czyli ze względu na pragnienie poznania Chrystusa, ze względu na pragnienie doświadczania obecności Chrystusa, ze względu na pragnienie, aby Chrystus przemienił jego życie, wszystko, co dla Pawła miało jakąś wartość, było zyskiem dla niego. On wszystko uznał, że to jest szkodą dla jego życia, że na tej drodze, na której chce spotkać Chrystusa, doświadczyć Chrystusa, doznać Jego przemiany, wszystko, czego się nauczył, wszystko, co uważał za ważne i sensowne, może stanąć murem, a to uniemożliwi mu poznanie Zbawiciela.
Mało tego, on pisze, że to jeszcze nie jest wszystko, co chce w tej sprawie powiedzieć. Mianowicie on chce poznać Chrystusa, swojego Zbawiciela. On chce ponieść wszelkie szkody, jakie mógłby ponieść, aby to poznanie Chrystusa stało się możliwe. Paweł mówi tak: wszystko, czego w życiu doświadczyłem, wszystko, co zgromadziłem, wszystko, czego się nauczyłem, cała moja mądrość wynikająca z ciała, ale też z religii, którą do tej pory uprawiałem, wszystko to uznaję i rzucam na kupę jak śmiecie. Gdybyśmy sięgnęli do greki biblijnej, to zamiast słowa śmiecie przeczytalibyśmy gnój. Czyli idąc tym torem, moglibyśmy powiedzieć, że Paweł wszystko, wszystko, co było ważne w jego życiu, uznał za gnój. Co można było zrobić z tym wszystkim? Jeśli będziemy się trzymali terminologii gnoju, no cóż, trzeba go po prostu wyrzucić. Wynieść, wywieźć. Nie trzymać w miejscu, bo nie tylko nie pozwala na to, żeby w to miejsce cokolwiek nowego się pojawiło, ale cuchnie. Cuchnie. A jeśli będziemy się trzymali terminologii śmiecie, no to cóż zrobić z kupą śmiecia? No trzeba ją po prostu wyrzucić. Trzeba ją wyrzucić poza swoje życie. Ale tutaj właśnie dochodzimy do największego problemu w życiu wielu, wielu ludzi. Jeśli przyglądamy się apostołowi, jeśli czytamy jego pisma, jeżeli podążamy za jego rozumowaniem, nie mamy najmniejszej wątpliwości, że ten niezwykły człowiek naprawdę się nawrócił. Ale to nie tylko to. Ten niezwykły człowiek naprawdę stał się uczniem Chrystusa. Ale nie tylko to. Ten uczeń Chrystusa został przemieniony na obraz swojego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Nie mamy co do tego żadnych wątpliwości. I tu jest problem, ponieważ przez wieki wielu ludzi musiało się zmierzyć z tym tekstem, musiało się zmierzyć z tą determinacją i miłością zarówno Pawła do Chrystusa i musiało sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ja tak chcę poznać Chrystusa? Czy ja tak właśnie chcę doświadczyć osoby Jezusa Chrystusa? I tu jawi się problem, o którym mówię. Na czym on polega? Otóż kiedy dzisiaj patrzy się na wielu ludzi tak zwanych wierzących, Ja nie mam żadnych wątpliwości, dla, że wielu z tych ludzi naprawdę opuściło świat. Dla Chrystusa ponieśli pewną szkodę, pewną stratę, ale muszę powiedzieć, i to jest niestety smutna konstatacja, że wielu z tych ludzi tak żyje, jakby świat nigdy z nich nie wyszedł. A oni wyszli ze świata, ale świat z nich nie wyszedł. Jak się to objawia? Przez moment wróćmy do apostoła. Apostoł, kiedy czytamy jego pisma, widzimy, że jest nowym człowiekiem. To jest nowy sposób myślenia, to jest nowy sposób bycia, to jest zupełnie inna osoba niż ta, którą spotykamy jeszcze w dziejach apostolskich, która jest świadkiem śmierci, kamienowania Szczepana. To jest inny człowiek. Otóż w chrześcijaństwie chodzi o to, żeby Bóg wziął człowieka takiego, jakim ten człowiek jest. I w wyniku pracy Ducha Świętego nad tym człowiekiem, która to praca, która to praca w pełni jest skorelowana z oddaniem się człowieka, ze zgodą człowieka na te zmiany, żeby ta praca doprowadziła do pojawienia się człowieka zupełnie innego, zupełnie nowego, w niczym niepodobnego do tego, którym był ten sam człowiek kiedyś. Ale dzisiaj już po tym procesie przemiany nie jest takim samym człowiekiem. Na tym polega problem, że wielu z nas nie chce się poddać tej duchowej obróbce, nie chce poddać się temu duchowemu prowadzeniu. Dlaczego? Dlatego, że nie uznali wszystko, co mieli w momencie nawrócenia, za śmiecie, za gnój. Bardzo często przyprowadzają do swojego życia, przyprowadzają do kościoła swoje stare życie, swoje stare przyzwyczajenia, swój stary sposób myślenia. I to niestety powoduje całą masę konfliktów. Jak, czym się to objawia? Absolutną niemocą duchową w życiu tych ludzi. Otóż ci ludzie często naprawdę podejmują się różnych dzieł. Naprawdę są zaangażowani w różne rzeczy. Naprawdę się modlą, naprawdę czytają Biblię, naprawdę prowadzą jakieś grupy biblijne, naprawdę czasami są pastorami i kaznodziejami.
Ale kiedy się z nimi rozmawia, a nawet kiedy się im przygląda, widać to duchowe zmęczenie. A bardzo często ci ludzie się, jak to popularnie nazywa, wypalają. A dlaczego tak jest? Bo czerpią z własnych sił. Żyją według ciała. Tak nauczyli się cenić swoje stare życie, tak nauczyli się cenić rzeczy, które przenieśli do kościoła ze starego życia, że czasami wręcz wrogo reagują wobec tych, którzy próbują im zwrócić uwagę, że coś jest nie tak w ich życiu. Ci ludzie często grupują się w kościołach, stanowią takie cielesne twierdze, które, które bardzo wrogo reagują na wszystkich, którzy chcieliby im powiedzieć o Chrystusie coś więcej. Wrogo też reagują na wszelkie przejawy życia, które my w kościołach nazywamy przebudzeniem, bo to zdecydowanie podważa fundament, na którym, jak twierdzą, jak myślą, trwają. Kruchy. I dlatego się boją go utracić. A o co chodzi tak naprawdę w tym, aby wszystko porzucić dla Chrystusa? No o tym właśnie pisał Paweł. On mówi tak, ja chcę się w Nim znaleźć. Ale po co? Ano po to, żeby poznać Go i to możemy rozumieć, ale dalej jest napisane, doznać mocy Jego zmartwychwstania, uczestniczyć w Jego cierpieniach, stać się podobnym do Niego w Jego śmierci. Co Paweł pisze? Jak mamy rozumieć te słowa? Otóż Paweł napisał rzecz niezwykłą i tu widać, jaki jest sens i cel tego, co nazywamy życiem chrześcijańskim. Przemiana, ta przemiana duchowa, która następuje w człowieku, ma dojść do takiego miejsca, kiedy my, ludzie, którzy żyliśmy w grzechu i w beznadziei, bez jakiejkolwiek mocy duchowej, a jeśli już to tej demonicznej, mamy doświadczyć w swoim życiu wręcz eksplozji duchowego życia. Rzeki żywej wody mają się z nas wylewać. To jest moc zmartwychwstania. Jezus pokonał śmierć, pokonał diabła, pokonał grzech. A to właśnie grzech przede wszystkim. I oczywiście diabeł jako ojciec grzechu blokują w życiu człowieka eksplozję życia. Tego wiecznego życia, wspaniałego życia, niezwykłego życia, pełnego chwały. To właśnie o to chodzi w tym życiu, abyśmy żyli tak jak Chrystus. Moc zmartwychwstania, która dotyka człowieka, wszystko zmienia. Człowiek już nie jest tym samym człowiekiem. Już nie ma strachu, nie ma lęku.
Ale jest doświadczenie chwały Bożej. I co za tym idzie? To może nie wszystkim się podobać, ale kiedy Chrystus pojawił się na świecie, to Jan w swojej Ewangelii w pierwszym rozdziale zapisał, że On przyszedł do swoich, lecz swoi Go nie przyjęli. Dlaczego Go nie przyjęli? Dlatego, że Chrystus był inny, Chrystus był święty, Chrystus był z nieba, a przyszedł do ludzi głęboko osadzonych w grzechu śmierci, a wręcz, wręcz można powiedzieć zjednoczonych z piekłem, z diabłem. Nienawidzili Go. Do tego stopnia Go nienawidzili, że Go zamordowali. I kiedy człowiek dzisiaj, w dzisiejszych czasach, tak jak przez wszystkie dwadzieścia wieków historii Kościoła, dozna tej mocy zmartwychwstania, narodzi się na nowo, stanie się nowym stworzeniem, Duch Święty go wypełni i rzeki żywej wody będą się z niego wylewały, to taki człowiek szybko zrozumie, że staje się obcy na tym świecie. Ten świat nie jest jego światem, a ludzie tego świata nie będą go darzyli przyjaźnią, bo będą w nim widzieli to samo zagrożenie, które ich poprzednicy widzieli w Chrystusie. Tak jak Chrystus przez całe swoje trzydzieści trzy lata chodził odrzucony, z bólem i smutkiem w sercu, tak ja i ty, jeśli zechcesz pójść za Chrystusem naprawdę, będziesz w głębi serca chodził odrzucony, smutny. Będziesz nosił ból w swoim sercu, bo będziesz wiedział, że nikt cię nie jest w stanie zrozumieć. Ale w ten sposób doświadczysz czegoś niezwykłego. Doświadczysz życia samego Chrystusa. Otworzą się przed tobą bramy nieba i zobaczysz, jak było możliwe, żeby Chrystus żył tak, jak żył, dokonywał tego, czego dokonywał, doświadczając od ludzi wszystkiego, co najgorsze. Coś niezwykłego, coś niesamowitego zdarzy się w twoim życiu. Bóg cię do tego prowadzi. Bóg cię do tego prowadzi. Bóg pragnie, żebyś stał się podobnym do Niego także w Jego śmierci. Nie chodzi o to, żeby z Nim umierać, bo On umarł za ciebie, ale żeby stał się podobny, podobny do Niego w Jego śmierci. On umarł za człowieka. Ty też będziesz umierał za ludzi, którzy będą cię nienawidzić.
Będziesz umierał, będziesz ich błogosławił, będziesz ich kochał, a oni będą cię odrzucać i będziesz doświadczał niezwykłej mocy, aby w tym wytrwać. Będziesz tym, który będzie zwyciężał nad wszelką swoją niemocą. I wtedy Bóg będzie mógł cię używać w niesamowity sposób. Bracie i siostro, rozpoczynasz nowy dzień swojego życia. Niech to będzie naprawdę nowy dzień twojego życia. Nie chodź swojej własnej mocy, nie chodź tylko swojej własnej sile, ale sięgnij po te zasoby, które są w Chrystusie. Sięgnij po te zasoby, które pochodzą wprost z nieba. Napełnij swoje serce tymi zasobami. Niech Duch Święty spocznie dzisiaj na tobie. Zacznij patrzeć na ludzi oczami Chrystusa. Zacznij ich miłować miłością Chrystusa. Ale jeżeli tego wszystkiego nie umiesz, nie potrafisz, nie jesteś zdolny, to zastanów się, czy naprawdę chcesz poznać Chrystusa? Czy naprawdę, naprawdę chcesz za Nim pójść? Czy naprawdę Chrystus jest dla ciebie wszystkim? Czy naprawdę tak jest? Czy nie jest tak, że ze starego życia przeniosłeś do nowego życia wszystko, co miało jakąś wartość dla ciebie, co było cenne, co kochałeś? Jeżeli tak się stało, to jesteś jednym z najbardziej nieszczęśliwych ludzi na świecie, bo nie żyjesz w świecie, nie możesz się cieszyć tym, z czego cieszą się ludzie tego świata, ale nie żyjesz też pełnią życia Jezusa Chrystusa. Jesteś nieszczęśliwy. Żyjesz jak ci Izraelici na pustyni. W ciągłym narzekaniu, w ciągłej niemocy, w ciągłej bezsilności, w ciągłym oczekiwaniu na zmianę, która nie następuje, bo nie może nastąpić. Wiecie, co było problemem Izraelitów? Oni wyszli z Egiptu, ale z tych ludzi Egipt nigdy nie wyszedł. Jakim jesteś człowiekiem? Zanim wyjdziesz dzisiaj do ludzi, przyjacielu, spojrzyj w lustro, upadnij na kolana i poproś, aby Duch Święty przyszedł z mocą i przemienił twoje serce. Niech przyjdzie do twojego życia pełnia Chrystusowej mocy. Amen.